Właśnie takiego polskiego J D Vance'a, idealnie będącego w kontrapunkcie do francuskiego pieska, prawda, który wszystko w życiu dostał od życia na tacy.
Była taka opcja.
Bo ten kontrapunkt się, a dlaczego J D Vance został wiceprezydentem? Dlatego, że Trump go ze względów wizerunkowych ściągnął i przekonał do siebie. No bo ta w Stanach, nie wiem, czy ktoś czytał ten jego e, e, elegię dla bidoków, to na polski było. Tak, jest film na Netflixie, który jest strasznie spłaszczający, że cała ta strona społeczna tego filmu zniknęła, ale sam fakt właśnie, on zbudował swoją popularność na tym, że on ujawnia, on pisze o tej swojej. To się w ogóle tam, te, te, u nas to źle przetłumaczyli, bo bidok to jest takie słowo niosące współczucie, ale to jest elegy for hillbillies. Hillbilly to jest takie wsiór, to jest taka elegia dla wieśniaków, dla wsiurów. I on się właśnie z tym wsiurstwem swoim celowo obnosi. No bo w Stanach Zjednoczonych człowiek, który wyszedł z nędzy do pieniędzy, to jest ktoś, kogo się szanuje.